Za chwilę na tej scenie wystąpi teatr Na Dodatek ze Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom i Rodzinom Amici w Poznaniu.
Ze spektaklem Niebieski Batalion, który opiera się na autorskim scenariuszu.
Zapytani, dlaczego teatr nazywa się Na Dodatek, odpowiedzieli, że to jest trzecia grupa, którą prowadzi pani Hanna Szeląg.
Hanna Szeląg.
Jak sami o sobie mówią, są trzecią grupą, czyli taką wisienką na torcie.
Tak się nazwali. W ogóle powiedzieli nam bardzo dużo ładnych rzeczy, bo zadaliśmy im nasze sztandarowe pytanie, czym jest dla nich teatr. I uzyskaliśmy trochę pokrętną odpowiedź, ale bardzo ładną, bo jak twierdzą, tchnęli w teatr nowe życie, tworząc swoją grupę.
Ponadto dodali, że są fajni i śmiechowi, <laughs> ale jakby nakreślając całą historię ich grupy, jest to młody zespół gimnazjalny o wielkiej energetyczności i zapale do pracy.
A sam spektakl Niebieski Batalion to krótka opowieść prosto z nieba, która, jak mówią artyści, przynosi sporo humoru i zabawnych sytuacji.
Także czekamy z niecierpliwością na ten humor i co tam było? Humor i zabawne sytuacje.
I zabawne sytuacje.
Także nie przedłużajmy więcej. Zapraszamy. Teatr Na Dodatek. Wielkie brawa!
Spektakl Niebieski Batalion.
Witam! Witam wszystkich bardzo serdecznie na 2016 plenarnym zjeździe Aniołów Niebiańskich. Tematem dzisiejszego spotkania będzie określenie składu komisji, która uda się na Ziemię w celu zbadania panujących tam stosunków.
Na ziemię?
Tak, jak wiecie, zaczyna się Adwent. Czas niecierpliwego oczekiwania na narodziny mojego synka. Celem powołanej dziś komisji będzie sprawdzenie, czy ludzie przygotowują się na to wydarzenie z takim wyczekiwaniem jak kiedyś. Są ochotnicy? Ochotnicy wystąp! Chrapuś! Dzielny z ciebie anioł. Wiedziałem, że na ciebie zawsze mogę liczyć.
Tak, Panie Boże, ale jeszcze pół godzinki.
Czy naprawdę nikt więcej się nie odważy?
Czy coś straciłem? Przepraszam za spóźnienie, ale były korki na autostradzie do nieba, poza tym skrzydła mi zamarzły. Czy mogę w czymś służyć?
Ależ oczywiście, fruniesz na ziemię.
Tak jest! Ja czułem w piórkach, że coś dzisiaj będzie nie tak.
Anioł żołnierz.
Tak jest! Anioł do zadań specjalnych, starszy sierżant z jednostki Grom z Jasnego Nieba, gotowy do służby.
Oczywiście. Ruszajcie w drogę zatem.
To co robimy?
Nie wiem, ale śpieszmy się.
Według planu musimy najpierw iść do szkoły. Idźmy.
Uda się? Uda.
A nie uda?
Witajcie, droga młodzieży.
Ha! Ach, ta dzisiejsza młodzież to nawet podać nie potrafi. Tak jak zapowiadałam tydzień temu. Dzisiaj zajmiemy się zagadnieniem Bożego Narodzenia jako zjawiska społeczno-kulturalnego w ujęciu historycznym, jak i filozoficznym.
O czym ona do nas nawija?
Nie mam zielonego pojęcia. Ty, a wiesz, że zostały jeszcze tylko 24 dni do przerwy świątecznej?
Serio?
No.
No nie gadaj. A to ile matematyk jeszcze jest?
9.
No tak około 9. O, fajnie. No.
A potem 2 tygodnie luzu. Nareszcie.
A potem Sylwester. Wiesz już, gdzie będziesz?
Jeszcze nie.
Ej, to może byście przyszli do mnie? Robię imprezę. Tylko przynieście własne alko.
Serio?
No dobra, a o której startujecie?
Bądźcie o 19:00.
Okej.
Okej.
Dobra.
Tak. I to jest właśnie Boże Narodzenie. Czy wy mnie w ogóle słuchacie? W takim razie, jako zadanie domowe, proszę doczytać dalsze aspekty Bożego Narodzenia.
Ale co?
Co?
Na weekend?
Dlaczego?
No nie!
Ja tam się za dobrze nie znam, ale wydaje mi się, że to nie ucieszy szefa.
Masz rację, ale pamiętajmy, że przegrana bitwa nie oznacza przegranej wojny. Musimy iść poszukać gdzie indziej.
Tak, ale gdzie?
Jezu, nareszcie!
No znowu, no znowu na mnie, no
Ej,
Tak, ale gdzie?
Według mapy musimy iść na pozycję W11J do pani Hiacynty Ziołowej.
Idźmy ino szybko.
Aniołowie święci!
Widzi nas? Widzi nas?
Gdzie ja sól położyłam?
Nie, chyba nie.
Ach, te święta! Rok w rok to samo. Pierogi, ciasta, bigos, barszcz. Choinkę trzeba łobrać. No i te 12 potraw przygotować. Nie cierpię świąt.
Co ty mówisz? To przecież Pan Jezus w zimnie w stajence się robi, a ciebie to sól obchodzi?
Nie zapominaj o tym niosącym pokój i dobroć dzieciątku.
A no właśnie, jeszcze dzieciakom trzeba by coś kupić. A ja jak zwykle nie wiem co i pieniędzy nie mam.
Jak tak dalej pójdzie, to aż mało placek.
A no właśnie, jeszcze placek trzeba by łupiec. Nie no, trzeba brać się do roboty, bo jeszcze tyle do zrobienia zostało.
Bo my szukamy nie tam, gdzie trzeba. Ja wiem, gdzie możemy znaleźć bardziej życzliwe przyjęcie. U dzieci! One jeszcze nie zapomniały, co znaczą prawdziwe święta.
Idźmy do dzieci ino szybko.
Ja mam poduszkę, a ty nie masz.
Daj mi tą poduszkę.
To jest moja poduszka, ty takiej nie masz.
To moja poduszka. Nie, daj mi tą poduszkę.
Moja poduszka. Moja, ona jest moja.
Nie, jest moja.
Moja.
Nie, oddaj mi ją.
Taką mam poduszkę, taką.
Ja ją chcę. No dalej.
Zostań.
Nie, zostaw.
Moja poduszka.
To moja poduszka. No już, oddaj mi ją, masz.
Zostaw ją. Zostaw. No to ja już jej nie chcę.
Nie, no masz.
Weź ją.
Nie cierpię świąt.
A czemu?
Bo zawsze trzeba być grzecznym przez cały wieczór.
Ja też nie lubię być grzeczny. I kolendy trzeba śpiewać.
I babcię trzeba wycałować.
Fuj!
Pomówmy o czymś przyjemniejszym.
A napisałaś już list do świętego Mikołaja?
No, popatrz.
Wow! Lalka, hulajnoga, wrotki, klocki. Mój jest tylko trochę dłuższy.
A na jaki adres wysyłasz?
Fu, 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 Mikołaj, @laponia.com.
A wiesz, skąd się wzięło Boże Narodzenie?
Nie.
Ameryce wymyślili!
Zuza, Franek, obiad!
Już biegniemy, mamo.
A myśmy na nich tak liczyli.
Ja bym już ich nauczył, co to są te święta. Zrozumiałyby, że najważniejszy jest Pan Jezus.
Spokojnie, Ignacy, spokojnie. To tylko dzieci. Odrobina cierpliwości, kiedyś będą z nich ludzie.
I gdzie my znajdziemy teraz kogoś, kto tak naprawdę przyjmuje Pana Jezusa do swojego serca?
Oho. Słyszałem, o takiej grupie teatralnej działają w przejściu.
I co robią?
Służą Panu Bogu, robiąc przedstawienia.
Lećmy, to nasze ostatnie skrzydło ratunku.
I wtedy coś było o tym...
Ojczyzno moja.
Chwila, bo Bóg coś wychodził na pewno.
Kto znowu nich przyjechał? Trzej królowie przyjechali. Tak. I oni coś tam... Tak, jeden był czarny.
Tak.
Jak się nazywali?
Co to było?
Melchior, ale nieważne. Ważne to przynieśli.
Nie no! Jak tam te jasełka nie wyjdą, to rozwiązujemy grupę.
Tak jest! Dyskusja nad scenariuszem połowy nie ma!
Ja wiedziałam, że tak będzie. Kto dzisiaj chce oglądać jasełka? Ludzie ciężko pracują i nie mają czasu na takie głupoty.
No ale musimy zrobić. Co roku robiliśmy.
Dobra, najważniejsze, żeby muzyka grała, dekoracje.
O, wujek mi może osiołka załatwić.
Sama jesteś osioł.
A ty owca?
A ty Józef.
Dobra, to role już mamy rozdzielone. Najważniejsze, żeby ludzie na nowo odkryli sens świąt. Radość z narodzin Zbawiciela.
Oszalałaś?
W zeszłym roku coś takiego próbowaliśmy zrobić. Pamiętasz, jaka to była klapa?
No masz rację.
W tym roku musi być przede wszystkim dobra zabawa.
Żeby ludzie się śmiali, a nie myśleli.
Dobra, to do roboty.
Dobra. No.
Dobra. Jak to było?
No to tak, to jeden przyniósł mirę, drugi przyniósł i dolary.
Na początku trzeba załatwić siano, więc no.
Trzeci dolar, tak.
Ej, chłopacy, możecie załatwić siano dla osła?
No tak.
Nie wiem. Może mam dziadka, który zna się, ale nie wiem.
Dobra, zobaczymy.
Dobra, zobaczymy.
Okej,
Okay.
I po toście tu przybyli?
I tak nikt na was nie czeka. Ani na was, ani na waszego szefa. Dla nich liczą się choinka, pierogi, prezenty, psi stajenka, psi czubek, psi cud Bożego Narodzenia!
To nieprawda!
Udowodnij.
Bo tak!
<laughs> Lepszy argument poproszę.
Wiem.
Halo? Dobrze. Przekażę. Właśnie dzwonił Pan Bóg. Kazał ci przekazać, że i tak przyjdzie. Choćbyś był człowiekiem najmniejszej wiary, on i tak będzie z tobą.
Tak, on bardzo kocha ludzi, że przyjdzie pomimo wszystko, choćby nikt na niego nie czekał, choćby nikt co roku w niego nie wierzył, on zawsze będzie wierzył w ludzi.
Niebiański batalion!